Siemasz, przyjacielu. Spróbuję ci w bardzo prosty sposób przekazać pewną świadomość. Drogi przyjacielu, pijaku, kocham cię. Dlatego ci to powiem, bo cię kocham. Bo nie jesteś mi obojętny, po prostu. Od pewnego czasu, nie wiem, ponad tydzień chyba jakoś, może tydzień, odkąd odbyłem tą moją podróż w czasie, odkąd dogrzebałem się do pewnego źródła poważnego uzależnienia, bardzo głębokiego, bardzo długiego, które wlecze się, wlecze się i wlecze się i wlecze się, aż w końcu trafiło na mnie. Nie chcę, żeby to jakoś tak zarozumiale brzmiało, ale trzeba być świadomym siebie i wiedzieć, co się dzieje, nie? <laughs> Czy warto? Trzeba, nie trzeba, warto. I przyjacielu, dochodzą do mnie codziennie <clears throat> takie nowe kropki do połączenia. Dobra, może tak. Ja ci, przyjacielu, powiem, dlaczego terapie od uzależnień, AA i tak dalej, tego typu spotkania, dlaczego to nie działa. Działa w pewien sposób, w pewnym sensie działa. Tylko że człowiek, jeżeli będzie chciał siłą woli jakby wyhamować ten nałóg, to uzależnienie, to jest to wyłącznie zaleczanie, zaleczanie, jeszcze raz zaleczanie, a nie uzdrowienie. To nie jest wyzwalające w żaden sposób, bo cały czas się musisz pilnować. Jeszcze nakładają ci to piętno takie, że do końca życia będziesz alkoholikiem. Znamy ten tekst, nie? Że człowiek jest do końca życia alkoholikiem. Dlatego to jest nieskuteczne, bo to jest dalej walka. Do końca życia musisz walczyć. Na żadnej terapii, przyjacielu, nie powiedzą ci prawdy na temat ducha alkoholu. Bo połowa terapeutów po prostu nie wierzy w takie historie jak duchy, bo jest to dla nich jakieś kurwa czary mary obłąkane. A druga połowa po prostu ma wyklepane na pamięć regułki z książek.
Nawet jeżeli są tam terapeuci, którzy mieli już ten problem alkoholowy za sobą i jakieś tam doświadczenie mają, też nie do końca rozumieją, co się działo. Ale udało im się z tego wygrzebać i teraz są terapeutami. Ja nikogo nie krytykuję. Fajnie, że sobie ludzie jakkolwiek radzą. Każdy na swój sposób sobie radzi, nie? <clears throat> Nie masz świadomości ducha alkoholu, to sięgasz po inne narzędzia, właśnie terapeutów i tak dalej. Ja ich nie krytykuję, nie o to mi chodzi. Po prostu mówię, jak jest, nie? Generalnie tak jest, że nie mają świadomości ducha alkoholu. Bo jakby pewnie zaczęli gadać na temat duchów alkoholu, to by pewnie stracili robotę, nie? Ale mniejsza o to. Tam po prostu nie usłyszysz na temat uświadomienia sobie ducha alkoholu. A ja chcę ci o tym powiedzieć. Chcę ci przywrócić pełną świadomość. Przypomnieć po prostu. Bratku mój kochany. Uświadomienie sobie tego ducha to jest pierwszy krok w ogóle. Pierwszy krok do wyzwolenia. Nie silna wola. Bo silna wola jest potrzebna, kiedy chcesz walczyć. Z tym, że ja się już nie napiję. Walczyć. No walczyć można do końca świata i dalej to będzie, wiesz. Widziałeś kiedyś, żeby walka w czymkolwiek pomogła? Jakakolwiek, gdziekolwiek, niezależnie od kontekstu. Walka, żeby w czymkolwiek pomogła? Jeżeli uświadomisz sobie ducha alkoholu, nawiążesz z nim realny kontakt, to on przede wszystkim będziesz miał w ogóle szacunek do niego, do tego ducha alkoholu. Będziesz pił ze świadomością, nawet jeżeli już będziesz pił, mając świadomość, że właśnie nawiązujesz kontakt z duchem alkoholu, a jest to żywa istota, inteligentna, potężna swoją drogą. Za każdym razem, kiedy będziesz nawiązywał ten kontakt, będziesz jakby stwarzał przestrzeń dla ducha alkoholu, żeby poprowadził cię, nawet jak ci się kurwa urwie film, to on poprowadzi cię w miejsca i sprawi, że na kacu przyjdzie do ciebie zrozumienie pewne. Wiem, jak to wszystko brzmi, wiem. Pieprzyć to.
Przyjdzie do ciebie pewne zrozumienie. Jeżeli tylko uszanujesz go i dasz mu działać. Mogłem w ogóle zacząć od tego, że mówię do ludzi, którzy naprawdę mają z tym problem, są zniewoleni przez siebie samych tak naprawdę, bo nie przez alkohol. Alkohol nie zniewala. To my siebie zniewalamy alkoholem. Mówię to do ludzi, którzy naprawdę mają z tym problem, nie wiedzą za bardzo, co się dzieje, jak sobie z tym poradzić i sięgają po alkohol w cierpieniu, tworząc sobie pewnego przyjaciela, pewnego kompana w tym cierpieniu, ponieważ nic tak jak alkohol, jak duch alkoholu nie rozumie, nikt nie rozumie tak dobrze. Nikt nie da ci takiego zrozumienia jak duch alkoholu. To jest duch cierpienia. Jest to często błogosławieństwo, ale zdemonizowany został duch alkoholu do tego stopnia, że mam nadzieję, że nie będzie, no w sumie mam nadzieję, że nie będzie ciężko to odkłamać i przywrócić szacunek dla ducha alkoholu, bo szacunek należy się wszelkim duchom, bezwzględnie wszelkim, wszystkim. Duch alkoholu jest tak ogromnym przyjacielem, tak ogromnym wsparciem, że człowiekowi w cierpieniu ciężko się z nim rozstać. Ciężko mu się z nim pożegnać, bo nie rozumie tej relacji, tego toksycznego związku. A toksyczny jest dlatego, że duch, z którym się bratasz, jest w tobie nieuświadomiony. Nie rozumiesz tego, nie rozumiesz tej relacji. Nie rozumiesz, że siedzisz z duchem alkoholu, że zaprosiłeś go do siebie. Nie rozumiesz, co się z tobą dzieje. I to jest kurwa tragedia. Że zrobiliśmy z alkoholu wroga, podczas gdy on jest wsparciem dla ciebie. Ale z jednej strony widzisz, że to jest wróg, że on cię poniewiera, że on cię zniewala, bo tak sobie to kurwa twój łeb tłumaczy i wszyscy wkoło tak ci mówią. Z drugiej strony masz to wsparcie od niego, bo jak się napijesz, to się czujesz lepiej, już nie cierpisz. Więc jak masz nie mieć popierdolone w głowie? Uświadom sobie, przypomnij sobie, bo masz to zapisane w sobie w komórkach, masz tą pamięć ducha alkoholu. To jest przepotężna, inteligentna, żywa istota. To nie jest tylko ciecz w butelce, to jest tylko wyzwalacz. Piwko, wódeczka, to jest tylko łącznik z tym przewodnikiem cierpienia.
Ale jak masz uświadomionego ducha, to masz i do niego szacunek. Inaczej postrzegasz tą rzeczywistość w ogóle. Nie nadużywasz tego alkoholu, bo masz do niego szacunek. To jest taki przyjaciel na siłę, dopóki masz to nieuświadomione. Masz kurwa przyjaciela na siłę i po prostu jesteś natrętny. Ja miałem takiego kolegę kiedyś, wiecie, który jak się napierdolił, to stał kurwa 2 centymetry od mojej twarzy i mi napierdalał i mówił, i mówił. Z kufy mu jebie, kurwa, nie da się z gościem wytrzymać, bo pierdoli się jakieś farmazony, ale dalej ci mówi, dalej. My tacy sami jesteśmy wobec alkoholu. Wobec ducha alkoholu jesteśmy tacy kurwa sami, takie same natręty, nieznośni, jak małe dzieci, kurwa nierozumne. Dopóki mamy nieuświadomionego ducha alkoholu, to tak jest. I duch alkoholu, jako ta inteligencja, nie pozwala sobie na to. Jesteś wobec niego nachalny, nadużywasz go, no to cię sponiewiera, to jest po prostu reakcja. Sprawi, że się obrzygasz, zesrasz w gacie, wylądujesz gdzieś kurwa na ławce czy pod ławką. I tak to się kończy. Ale to nie jest kara od alkoholu. On nie ma w nawyku karać ciebie. To jest tylko reakcja, to jest skutek, który sobie sam fundujesz. Jak można mówić, że alkohol jest skurwysynem? Że to jest zło wcielone? Bracie, to duch alkoholu pokazał mi prawdę o mnie. Pokazał mi miejsce, okoliczności, w których zżyłem się z tym alkoholem, z duchem alkoholu. Że było to w ogromnym cierpieniu, w przeroście. No to się naprawdę zżyłem. Na długo. Na przeszło 1000 lat. I dzisiaj dopiero dojrzewam do pewnych rzeczy. Dopiero dzisiaj rozumiem pewne mechanizmy. Rozumiem rzeczy, których nie rozumieją terapeuci. Widzę rzeczy, których nie widzą terapeuci. Dlatego ci o tym mówię. Słyszę rzeczy, o których oni sobie nawet nie pomyśleli jeszcze. Bo nie dopuszczają, nie są na tyle otwarci. Mam, bracie, nadzieję, że chociaż w najmniejszym stopniu podsunąłem ci z powrotem, wskazałem ci pewną drogę, gdzie kopać, bo Nie dodam już nic. A dodam właściwie tylko tyle, że nie warto się też przerażać, nie warto się bać oczu takiego człowieka pod wpływem alkoholu, bo przejawiają się w nas przodkowie. A przodkowie byli różni. Byliśmy różnymi postaciami. Przodkowie się przez nas przejawiają, łącząc się z duchem alkoholu. Przodkowie są w stanie się wyrazić przez nas też w jakiś sposób. I nie ma w tym nic złego, bo jest to wykrzyczenie się w pewnym sensie. W cudzysłowie wykrzyczenie. Także nie bójmy się własnych przodków. Jeżeli obserwujesz swojego partnera czy partnerkę pod wpływem alkoholu i widzisz w jego oczach kogoś innego, to nie bój się tego, bo to są przodkowie.